Przyjechałem tutaj na zawody kolarskie, taki bardziej trening.
Pogoda sprzyja, fajna organizacja. E, Właśnie tu przyszedł organizator, e, więc e, mam nadzieję, że będzie bardzo dobrze. E, Humor dopisuje. Przyszliśmy się pobawić.
I pogoda. Tak jest. Do zobaczenia i powodzenia.
Frekwencja dopisała, tak, jeszcze paru osób brakuje, no tutaj jest całkiem pokaźna ta lista, no mam nadzieję, że się wyrobią. Do dziesiątej trzydzieści biuro zawodów.
Nie możemy się doczekać.
Dokładnie. Nerwy co prawda są, ale jest fajnie.
Yy, mamy minutę do startu. Trzy, dwa, jeden. Lecisz, Marcin. Powodzenia. Idziemy prawą stroną. Co? Zawsze jest problem z mówieniem.
Chrośna Cycling Challenge Volume dwa. Widzimy się po raz drugi. Frekwencja, pogoda dopisały, więc e, myślę, że w przyszłym roku zobaczymy się ponownie. Dzięki, że jesteście. Zawodnik wjeżdża na metę. Brawo, jest to numer dwieście dwa, tak jak wystartował. Powodzenia. To był ostatni zawodnik. Teraz czekamy na mecie na pozostałych. Startu, powodzenia, Rafał.
W jedną stronę było mocno pod wiatr, z powrotem trochę podgoniliśmy.
Ciężko było, bo to mój debiut, ale rewelacja. Na pewno jeżeli w przyszłym roku będzie kolejna edycja, to biorę udział.
Było cudownie, impreza po prostu petarda. Jak się pocić, to w różowym.
Pamiętajcie, że to są...
Fa- Fajna trasa, bezpiecznie. E, no, dobrze mi się jechało, polecam.
Zapraszam za rok, do zobaczenia.